Ten film pokaże Ci, jak na własnym blogu zainstalować baner reklamowy firmy G V O. A więc wchodzimy na stronę H T T P dwukropek dwa razy ukośnik G V O kropka com kropka com ukośnik design ukośnik H T P podkreśnik banners ukośnik polish ukośnik. Otwiera się strona z banerami w języku polskim. Wybieramy sobie jakiś baner, no na przykład ten, klikamy prawym przyciskiem, zapisz grafikę jako, wybieramy na przykład na pulpicie, zapisujemy go pod inną nazwą, niech to będzie na przykład baner, e, baner G V O, na przykład coś takiego i klikamy zapisz. I teraz przechodzimy na stronę naszego bloga i na przykład chcemy dodać o mnie i o blogu taki baner reklamowy, a więc klikamy na edycję tej strony. Strona nam się wyświetla, prawda, i teraz załóżmy tutaj na dole chcemy umieścić baner reklamowy, a więc zaznaczamy, klikamy tutaj, żeby było wiadomo, w którym miejscu on się ma wkleić, pokazać, yy, i dodaj medium, klikamy, otwiera nam się okno, na którym wybierzemy z komputera, wybierz plik i na pulpicie znajdujemy ten obrazek, baner G V O mamy, otwórz i wyślij na serwer. Za chwilę obrazek znajdzie się, o, jest na serwerze i teraz tutaj mamy tytuł baner G V O, może tak być, tekst alternatywny napiszemy tak samo, baner G V O, etykietę możemy taką samą dać, opis taki sam i teraz Dalej zaznaczamy taką rzecz, mianowicie adres U R L odnośnika. Klikamy na brak i tutaj musimy wkleić link do strony, na którą czytelnik będzie przekierowany po kliknięciu na baner. Jest to nasza strona reklamowa w języku polskim, tam gdzie można się, tam gdzie można się zarejestrować. I teraz dalej zaznaczamy sobie tutaj, żeby on się wyświetlał na środku. Wielkości cały rozmiar, możemy zrobić cały rozmiar, czyli dwieście trzydzieści cztery na sześćdziesiąt i wstaw do opisu. I proszę bardzo, mamy baner umieszczony w tekście. Kiedy klikniemy na niego, możemy go tutaj jeszcze wyedytować i ewentualnie, ewentualnie możemy tutaj coś zmienić, możemy go powiększyć, możemy go pomniejszyć. O, tutaj z boczku y, możemy, y, możemy zrobić coś takiego, jeżeli tak ma zostać. Aktualizacja i tutaj klikamy aktualizacja i kiedy, kiedy przejdziemy do, do strony, do strony naszego bloga i o blogu przekręcimy, proszę bardzo, pokazuje się nam pokazuje się baner. Po kliknięciu w niego przechodzimy do strony, do strony reklamowej, tutaj naszej strony z naszymi, z naszymi danymi. A więc wiesz już w tej chwili, jak zainstalować baner. Można instalować go na stronie, można go dodawać do wpisu, można w pasku bocznym. To wybór, gdzie taki baner się będzie pojawiał, zależy tylko i wyłącznie od nas.